Nigdy tak na pytanie, jak często chodzimy do kina, odpowiada piętnaście procent z nas. Natomiast dwadzieścia cztery procent Polaków twierdzi, że z tej formy rozrywki korzysta rzadziej niż raz w roku. To wyniki badania przeprowadzonego w listopadzie ubiegłego roku na grupie tysiąca osób przez Instytut Badań Rynkowych Grupy Gemius. Z badań sieci komórkowej Orange wynika, że zdecydowana większość z nas chodzi do kina, żeby się zrelaksować. Ale aż dwanaście procent odwiedza je, by być sam na sam z partnerem. Natomiast osiem procent umawia się na randki. Kino jest więc idealną formą rozrywki, jednak często te kilkadziesiąt minut filmowej uczty potrafi być zrujnowane przez kilka typów ludzi.
Jak? Pomożecie? No.
Ekipa Helpdesku w tym odcinku pokaże wam, kogo możecie spotkać i obok kogo lepiej nie siadać na sali kinowej. Pierwszy typ to człowiek pożeracz. O ile odrobina popcornu nie jest jeszcze zbrodnią, to ten typ ludzi wydaje się być wyposażony w cały asortyment żywności, której przeznaczenie jest tylko jedno – zepsuć ci seans.
It's called the Avengers Initiative.
<clears throat> Ty no dziadek, nie, nie, nie będzie jedzenia. Ja, ja, jak chcesz pan sobie jeść, to idź pan na kebaba, nie do kina. W kinie się ogląda film, a nie chrupie, no. Ciągle pan chrupie, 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 no.
Przepraszam, bo śniadania nie jadłem.
Ale no przy pana, to, to, to pan najpierw je śniadanie, a później pan przychodzi tutaj, a nie, no przy pana, nie, nie. Oddam po szansie. Dobry, ale nie.
This is nothing we were ever trained for.
Kolejny typ ludzi odwiedzających kino to tak zwani komentatorzy filmowi. Te osoby po prostu nie potrafią zachować swoich myśli dla siebie. Jest to szczególnie uciążliwe, kiedy ogląda się film grozy lub komedię.
O Jezu, nie! Nie, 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 nie! Nie! Nie wchodź, nie wchodź tam sama! Nie wchodź tam sama! O Jezu, nie! O, o! Dlaczego ona? Nie wchodź tam! Dlaczego ona to robi? Dlaczego ona tam wchodzi? O Boże! A, a, tylko kot, tylko kot, tylko... <laughs> To był kot! O, no, nie, nie otwieraj tych drzwi! Nie otwieraj tych drzwi! Mateczku, Jezusku Nazaretański, dlaczego to robisz? Pod... Nie, nie, nie wchodź, nie wchodź, spokojnie, tak, poczekaj, idź na policję. A, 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 a. O to właśnie chodzi, no! Ona głupia nie rozumie tego w ogóle. <laughs> Nie zrozumiała, że on ironizuje! On mówi o żartach, a ona zaraz myśli, że to było na serio! <laughs> No, no! Jakie to jest głupie! I on teraz mówił, że to jest na poważnie! No a będzie myślała teraz pewnie do końca filmu o tym, nie? <laughs> Czwarty raz to oglądam i... No nie mogę się nadziwić, że koniec końców to mordercą jest jej brat, no. Kto by pomyślał, nie?
Od ludzi, którzy przesadnie reagują na to, co dzieje się na ekranie, jeszcze gorsi są ci, którzy prowadzą tak zwaną rozkminę podczas każdej sceny. Najczęściej odbywa się ona na filmach, które z zasadami fizyki nie mają nic wspólnego, a sama rozmowa jest wątpliwa intelektualnie.
Na przykład jak ten Superman, w sensie Clark Kent, ale on jest cały czas Supermanem, nie? K L w sensie. Jak na przykład on to robi z Lois, z Lois swoją, to na przykład czy... No opowiadam, rozmawiam z kolegą. Y, zrobił to na przykład... Nie rozumieją w ogóle serii epickiej. Y, I on by na przykład stał z nią, robił, nie?
Pa, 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 pa.
Ło! Robił to z nią, nie? I na przykład miałby orgazm. <laughs> To, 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 to nie powinien jej zabić na przykład, bo wiesz, on ma super plemniki na przykład, to, to jak ona trafiłby tam w macicę by weszła, to by ją rozerwało na kawałki. Albo na przykład nie, czy o, o nim, o, o ile trwa ciąża kryptonitańczyków? W sensie, no nie wiem, no dziewięć miesięcy, no jak ona się urodzi, to to będzie pół Superman, pół człowiek, pół, pół, pół kryptoniańczyk. Czy on będzie miał moce, czy nie? I w sensie jak będzie poród, na przykład, nie wiem, nie rozsadzi jej od środka?
No właśnie.
Ile to trwa w ogóle na przykład? No, minutę?
Ty właśnie, a jak myślisz, czy, czy, czy doktor Banner ma na przykład takie specjalne spodnie, które się, wiesz, rozciągają, jak zmienia się w Hulka? No bo widzisz, przecież ma normalnie, no.
No w sumie tak, nigdy z niego nie spadają te spodnie.
No, albo w ogóle, wiesz, ciekawe.
No.
Ciekawe, czy jak on się powiększa, to rośnie.
<laughs> Czy mu się ten powiększa, no. No chyba tak, coś nie wiem.
Ale jak wiesz, ale i co, i, i, i co, albo no, tak.
I coś z tym robi? Na przykład jakby się podniecił Hulk, to co by było? Tylko ciekawe, czy wtedy spodnie by mu spadł.
Ty, ty, ja właśnie zauważyłeś, bo tak patrzę, Batman nigdy nie miał pokazanej łazienki w Batgrocie i co, i myślisz, że, że on robi tak nietoperz, że, że podwiesza się do góry nogami i robi pod siebie?
No. <laughs> Do góry nogami. No może, może faktycznie w Batgrocie nigdy łazienki nie było.
Ty czaisz? Ale, ale w ogóle jak ten kombinezon przecież
Zamknął się, no!
No rozmawiam z kolegą, o Jezu, no filmu nie mogę skomentować! Na chwilę chociaż.
Wyjście z dzieckiem na film to wspaniała przygoda dla naszej pociechy. Należy jednak pamiętać, aby dobrać film tak, by pasował do grupy wiekowej naszego potomka.
Gdzie się nauczyłaś tak walczyć? To teraz ten wysoki ją pyta. Mój ojciec był żołnierzem, ona odpowiada. Miałam dwanaście lat, jak zabiłam po raz pierwszy. To był pionek miejscowej mafii, skręciłam mu kark, gdy próbował mnie zgwałcić. Dlaczego nigdy mi o tym nie mówiłaś? Teraz on się jej pyta. Czy naprawdę muszę się ze wszystkiego tłumaczyć? Ona teraz odpowiada. Czy nie lepiej, żebyś po prostu ściągnął ze mnie te majtki? Teraz chyba nie będzie dialogu, więc po prostu oglądam.
Czasami bywa tak, że wszystko pójdzie po naszej myśli. Ludzie wykażą się kulturą i powagą, a film będzie prawdziwą ucztą dla naszych zmysłów. Wtedy jedyne, co musimy przeżyć, to początkowy maraton reklam, który uśpi nawet najbardziej podekscytowanych fanatyków kina.
Kochanie, nie mogę doprać tych plam. Nie martw się, jest Vanish X Plus Pro Turbo sześć.
Pójdziemy do restauracji później?
Usunie każdą plamę, nawet wino, czereśnie oraz krew twojej ostatniej ofiary.
Tak, możemy równie dobrze teraz iść.
Jeszcze bardziej przestronny, jeszcze bardziej komfortowy, jeszcze bardziej bezpieczny, jeszcze bardziej kolorowy, jeszcze bardziej drogi, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej.
To dwudziesta druga minuta, no ja już znam chyba wszystkie produkty, jakie są na menu.
Nowy samochód dla milionerów, których na pewno nie ma na sali kinowej i musisz go mieć. Panie doktorze, mam problem. Co się stało? Mam problem z, no wie pan, z wypróżnieniem. Proszę się nie martwić, polecam Sralitax. Jedna dawka leku działa od razu. Defekacja następuje w ciągu trzydziestu minut. Kał będzie miał śliską i miłą konsystencję, a bielizna już nigdy nie będzie brudna. Sralitax. Defekuj w zgodzie z naturą.